Złoto przenosi wartość pieniądza w czasie. Zawsze jest ten klasyczna historia z samochodem Ford w, w naszej branży. Często się o niej mówi, o tym, że sto lat temu, to znaczy w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym można było za równowartość mniej więcej dwustu sześćdziesięciu dolarów. To wtedy było trzynaście uncji złota. Można było kupić wtedy jeden, jedyny samochód dostępny, czyli Forda T. Dziś, gdybyśmy na przykład sobie wyobrazili taką historię, że mamy dwie koperty czy dwa spadki po naszych prapradziadkach, którzy nam przekazują. Jeden przekazuje nam dwieście sześćdziesiąt pięć dolarów, wtedy równowartość trzynastu uncji złota, a drugi przekazuje nam trzynaście uncji złota, no to dziś, gdybyśmy otworzyli te koperty od jednego dziadka, mielibyśmy dalej dwieście sześćdziesiąt pięć dolarów, od drugiego, gdybyśmy tą kopertę otworzyli, mielibyśmy trzynaście uncji złota, a to daje nam równowartość w tej chwili około trzydziestu, czy to w tej chwili już nawet dużo bardziej, ponad trzydzieści tysięcy dolarów. I wtedy też możemy sobie pozwolić na kupno samochodu, ale już jednak zupełnie innej klasy niż taki Ford T.